Witajcie ponownie, moi drodzy słuchacze, w kolejnym odcinku naszych wiejskich perypetii. Ostatnim razem zostawiliśmy Agnieszkę i Kamila w momencie, kiedy przybyli do starego domu rodziców Kamila, pełni nadziei i planów na przyszłość. Podróżując przez malownicze krajobrazy polskiej wsi, Agnieszka z zaciekawieniem obserwuje okolice i zauważa, że większość domów nie jest ocieplona. Rozmowa z Kamilem szybko przerodziła się w dyskusję na temat ekologii, termomodernizacji, środowiska, no i zdrowia mieszkańców. Kamil z lekkim humorem, ale i powagą wyjaśniał, że miejscowi ludzie mimo trudności traktują swoje gospodarstwa i zwierzęta z wielką dbałością, co jest dla nich priorytetem. Agnieszka z niegasnącym zapałem poruszała temat programu Czyste Powietrze, widząc w tym programie szansę na poprawę warunków życia nie tylko dla siebie i Kamila, ale i dla lokalnej społeczności. Po przybyciu na miejsce nasza para stanęła przed starym, ale pełnym charakteru domem, który niestety wymaga niemałej pracy. I tak minęły pierwsze chwile. Potem nastała pierwsza noc. Agnieszka obudziła się o świcie, ale Kamila już nie było. Pierwszy poranek przywitał ją przenikliwym zimnem.
Nie, jeszcze trochę. Jeszcze pół godzinki. Pierwsza noc na wsi. Kto by pomyślał, że poranne koncerty kogutów mogą być tak głośne. Kamil, tu jest zimno jak w kostnicy. Słyszysz? Jeszcze śpisz? Gdzie on się podział? Kamil! No pięknie. Zmarzłam na kość. Która to godzina? Piąta rano. No i tak będziemy tu wstawać o świcie w takiej zimnicy. Litości. Jejku, jaki archeologiczny okaz z tego pieca. Brr, zimny jak lód. Witaj, stary kopciuchu. I mam nadzieję żegnaj i to jak najszybciej. Obiecuję ci, że już niedługo z nami pobędziesz. Kamil! Kamil! Kamil, gdzie jesteś?
W stodole! Tu, przy ciągniku! Przygotuj się na poranną lekcję mechaniki.
Oho, bardzo romantycznie. Liczyłam raczej na poranne spacery nad jeziorem, kocyki, pikniki, jazdę bryczką. Jasne, dlaczego nie? Może zamiast kawy dostanę śrubokręt?
Dzień dobry, kochanie. Jak spałaś?
Ach, cudownie. Ledwo czuję ręce i stopy.
Na wsi nie ma weekendów, kochanie. Przyzwyczaisz się.
Zastanawiam się, czy koguty mają jakieś budziki, żeby wstawać pierwsze i budzić całą okolicę? I czy pieją tylko w dni powszednie, czy w weekendy również? Całe szczęście, że zrobiły mi pobudkę, bo bym w tym łóżku zamarzła. Kamil, tam jest strasznie zimno.
Piec przygasł? Trzeba w nim na nowo napalić. Robiłaś to kiedyś?
Ta, sto lat temu na wakacjach u dziadków.
Nieźle się trzymasz jak na sto lat.
Kamil! Węglem w piecu palili moi dziadkowie kilkadziesiąt lat temu. Tak nie można żyć. A ty? Co robisz o tak wczesnej porze?
Czy jest aż tak znowu wcześnie? To nie wiem. A co robię? Naprawiam ciągnik. Dziś przyjeżdżają pierwsze zwierzęta. Zapomniałaś?
Nie, nie zapomniałam. W domu jest strasznie zimno, też to zauważyłeś?
Czy ja wiem? Normalnie. Zaraz wstanie wiosenne słońce, to się zrobi cieplej.
Wiosenne słońce. Kamil, musimy coś z tym zrobić. Teraz jest wiosna, za chwilę lato, a po nim jesień, zima i wtedy naprawdę możemy mieć poważny problem. Może zaczniemy od termomodernizacji szybciej niż planowaliśmy?
A ty znowu o tym samym. Najpierw musimy upewnić się, że nasze nowe zwierzęta będą miały gdzie mieszkać. Priorytety, Aga, priorytety.
To jest właśnie priorytet. Priorytetowy program Czyste Powietrze. Rozmawiam z Tobą o priorytetach. Możemy dostać dofinansowanie kompleksowej termomodernizacji naszego domu, wymiany starych i nieefektywnych źródeł ciepła na paliwo stałe, na nowoczesne źródła ciepła spełniające najwyższe normy. W internecie czytałam, że można otrzymać nawet do stu trzydziestu sześciu tysięcy dwustu złotych bezzwrotnej dotacji.
Gospodarstwo da nam pieniądze na życie.
Gospodarstwo jest bardzo ważne. Wiem to. Rozumiem i doceniam Twoją pracę, ale musimy zatroszczyć się też o dom.
Na razie musimy grzać tym, co mamy. Nic nie poradzę. W komórce są dwie tony węgla, w zupełności wystarczy.
A nasz piękny, ale stary dom przez brak ocieplenia będzie workiem bez dna. Będziemy palić w piecu i grzać całą okolicę zamiast swoich czterech kątów. Przez te ściany i nieocieplony strop całe ciepło ucieka nam na zewnątrz. Jak chcesz grzać dom węglem, to powinieneś rozbudować tę komórkę, bo dwie tony to będzie stanowczo za mało. Kamilku, to trzeba zmienić.
Dobrze, ale powiedz mi, kiedy mam się tym zająć?
Ale kto mówi, że ty? Przecież jestem jeszcze ja. Mogę zająć się tym wszystkim.
Wszystkim, czyli czym?
Przygotowaniem modelu działania, zrobieniem audytu energetycznego, mam kwalifikacje. W końcu jestem inżynierem, prawda? Chyba że chcesz, żebym zamarzła na kość.
I jeszcze do tego audyt.
Audyt energetyczny to tak naprawdę dokładne sprawdzenie, w jaki sposób nasz dom zużywa energię. Trzeba obejrzeć izolację, okna, ogrzewanie i inne systemy, które mamy w domu. Na podstawie tego audytu dowiemy się, gdzie tracimy najwięcej ciepła i energii, co możemy poprawić, aby nasz dom był bardziej energooszczędny. Może to być na przykład dodatkowe ocieplenie ścian, czy wymiana starego pieca. I może masz rację, gdyby audyt miał zakończyć się informacją, ile forsy musimy wydać. To za ciekawie by nie było, ale właśnie jest ten program, o którym cały czas ci mówię.
Yy, czyste powietrze.
Brawo! Piątka! Pojętny z ciebie uczeń. Czyste Powietrze oferuje dofinansowania na te zmiany na lepsze. Możemy dostać wsparcie finansowe na pokrycie części kosztów tych inwestycji.
Sam nie wiem. Może pogadamy o tym wieczorem?
Możemy wieczorem. Idę po ten węgiel.
Nie obrażaj się, no.
Spoko, pogadamy wieczorem. No pięknie. dwudziesty pierwszy wiek i będę chodzić po węgiel do komórki i palić w piecu. Ile trzeba tego spalić, żeby ogrzać tak wielki, nieocieplony dom?
Jak weźmiesz to wszystko na siebie, to już niedługo. No wiesz, tę całą termomodernizację.
Obiecujesz?
Obiecuję, że nie zamienisz się w bryłę lodu. Chyba że zechcesz zostać moją królową śniegu.
Bardzo śmieszne. Jak będziemy z tym zwlekać do zimy, to może się tak zdarzyć.
Zostaw ten węgiel, sam później zaniosę i rozpalę.
Jesteś kochany.
Chodź, sprawdzimy, czy masz równy talent do mechaniki.
No, z talentem może być różnie, ale z chęcią na pewno nie będzie problemu.
Wiesz, jesteś niesamowita. Przejęłaś się tym wszystkim bardziej niż się spodziewałem.
Ktoś musi dbać o nasz małżeński komfort. A poza tym chcę, żeby nasz dom był miejscem, do którego zawsze będziesz chciał wracać.
Z tobą jestem pewien, że zawsze będę chciał wracać. Nawet jeśli będę musiał walczyć z armią kogutów każdego ranka.
A może zamiast walczyć, zainwestujemy w nowe energooszczędne okna?
Tańsze będą solidne zatyczki do uszu.
Albo nauczymy się grać na flecie i dołączymy do porannych koncertów kogutów?
<laughs> To może być najbardziej oryginalny pomysł na integrację z wiejskim życiem. Wyobrażasz sobie nas, grających na flecie w rytmie koguciego pijania.
Czemu nie? Może staniemy się lokalną atrakcją? Duet kogut i flecista brzmi jak hit na lokalnym festynie.
A może to jest nasza szansa na rozwiązanie problemu z zimnem w domu.
Zorganizujemy festyn, zbierzemy fundusze na termomodernizację i jednocześnie zintegrujemy się z sąsiadami.
Tak, genialne! I każdy, kto przyniesie sweter, dostaje darmowego gofra. Będziemy promować oszczędzanie energii i ciepłe ubrania.
Z tobą przy moim boku zaczynam wierzyć, że wszystko jest możliwe.
Razem damy radę i niech się świat przygotuje na nasze wiejskie rewolucje.
Na to liczę. A teraz chyba czas na śniadanie. Mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko jajkom na twardo.
<laughs> Dopóki nie zaczniemy uczyć ich grać na flecie, jajka na twardo będą doskonałym początkiem dnia.
Póki co, to jedyna rzecz, której nauczyliśmy się od naszych kogutów.
Ale pamiętaj, że już tej jesieni chcę jeść śniadanie w ciepłej kuchni.
Obiecuję, że tak będzie.
Ale wiesz, że to dopiero początek, bo na nic ocieplanie budynku bez wymiany okien, drzwi i...
Aga, termomodernizacja ok, ale nasz dom ma ponad dwieście metrów, dwa piętra i poddasze. I dziesięć par okien. Wiesz, jakie są koszty takiego komfortu, Aga?
To nie tylko kwestia komfortu, ale też oszczędności. Przecież o tym cały czas ci mówię. Te stare okna są jak sito, przez które ucieka ciepło. A dzięki dofinansowaniu z programu Czyste Powietrze jakoś sobie poradzimy.
Dofinansowanie, a ile papierkowej roboty będzie trzeba przy tym załatwić, bo jeżeli czeka nas kolejny maraton po urzędach, to wolę zainwestować w grubsze zasłony.
Kamil, wszystko załatwia się dzisiaj przez internet. To naprawdę proste. Poza tym, jak ktoś woli bardziej konwencjonalne formy komunikacji, można zawsze pójść do gminnego punktu konsultacyjno-informacyjnego w urzędzie, gdzie wszystko powiedzą. Wiesz co? Pomyśl o tym jako inwestycji. Nowe okna znacząco poprawią izolację termiczną, a to oznacza niższe rachunki za ogrzewanie. I może nawet uda się przespać te poranne koncerty kogutów.
Mówisz jak inżynier budownictwa.
Bo przypominam ci, że jestem inżynierem budownictwa, jak mój tata, mama, babcia i dziadek.
No tak, <laughs> jak mogłem zapomnieć. A zatem, inżynierze budownictwa, jakie mamy opcje, by nasz dom stał się ciepły i przytulny, a jednocześnie, żeby nie zbankrutować na wymianie okien?
Po pierwsze, najpierw zrobię audyt energetyczny. Jako inżynier mam do tego potrzebną wiedzę.
Czego jeszcze o tobie nie wiem?
Jest kilka rzeczy.
A jak ktoś chce zrobić audyt i nie ma takiego szczęścia jak ja, żeby żyć pod jednym dachem z inżynierem?
To korzysta z usług zewnętrznego eksperta.
I co dalej?
Na taki audyt również jest bezzwrotna dotacja do tysiąca dwustu złotych. Złożymy wniosek o dofinansowanie. Zrobimy przegląd wszystkich dostępnych materiałów i technologii, aby wybrać najbardziej efektywne i estetyczne rozwiązania. Zaczniemy od najbardziej krytycznych miejsc, a potem, krok po kroku, przeprowadzimy pełną termomodernizację. Dzięki nowym oknom zyskamy na wielu płaszczyznach. Komfort, oszczędności, a nawet na wartości naszego domu, bo ta wartość wzrośnie.
Może i masz rację, ale czy te nowe okna będą pasować do stylu naszego wiejskiego domu?
Nie chcę, żeby wyglądał jak statek kosmiczny wśród stodół.
Nie martw się. Są różne modele i na pewno znajdziemy takie, które będą pasować. Przecież wiesz, że nowoczesne technologie idą w parze z estetyką. A poza tym myślę, że nasze stodoły wytrzymają sąsiedztwo statku kosmicznego.
Dobrze, ale teraz sprawa dziś najważniejsza. Na pewno dzwonią z transportu. Podasz mi telefon? Halo? Świetnie. Czekam. I jestem na miejscu. O, oczywiście wszystko gotowe. Dzięki. Do zobaczenia. Jadą! Słyszysz, Aga? Jadą! To najpiękniejszy dzień w moim życiu.
Najpiękniejszy
Yy, to znaczy zaraz po tym dniu, kiedy się poznaliśmy.
i...
I po dniu, kiedy się pobraliśmy.
No tak, czyli priorytety mamy ustalone. Za ile przyjadą zwierzęta?
Za pół godziny będą na miejscu. Cieszysz się?
Oczywiście, że się cieszę. Nasze wiejskie życie nabiera kolorów. Zwierzęta, nowe okna, może nawet festyn. To wszystko brzmi jak nasza mała wiejska utopia.
Yy, <laughs> zdecydowanie. A póki co musimy przygotować miejsce dla naszych nowych mieszkańców.
Wiesz co, Kamil? Pomimo tych wyzwań, jestem naprawdę szczęśliwa, że tu jesteśmy. To wszystko jest nasze.
I ja też. Jesteśmy zespołem. Aga. Razem poradzimy sobie z każdym wyzwaniem. Nawet z najgłośniejszym kogutem w okolicy.
<laughs> Mówisz o kogucie czy o sobie?
Może o nas obojgu. Przecież jesteśmy najlepszym duetem na wsi.
I tak oto kończy się kolejna część naszej opowieści o Kamilu i Agnieszce i ich wiejskiej symfonii, gdzie główne skrzypce grają koguty, a dyrygentem jest miłość i wspólne marzenia. W świecie, gdzie okna są nie tylko przeźroczystymi ścianami, ale również symbolami nowych możliwości, a dofinansowanie z programu Czyste Powietrze nawet do stu trzydziestu sześciu tysięcy dwustu złotych bezzwrotnej dotacji, to szansa na cieplejszy dom, większe oszczędności i ekologiczne życie. Nasza para bohaterów przypomina nam, że nawet codzienne wyzwania mogą stać się początkiem czegoś wyjątkowego, gdy tylko spojrzymy na nie z odpowiednią dawką humoru i odwagi do marzeń. Kto by pomyślał, że kogucia symfonia stanie się nie tylko metaforą ich wiejskiego życia, ale także hymnem na cześć wszystkich tych, którzy wierzą, że przy odrobinie entuzjazmu i wsparcia każde okno, dosłownie i w przenośni, może otworzyć się na nowe, lepsze jutro. A więc, drodzy słuchacze, niech ta opowieść będzie przypomnieniem, że warto skorzystać z programu Czyste Powietrze, odwiedzić lokalny urząd gminy i dowiedzieć się, jakie możliwości program ten daje. Cóż, czasem wystarczy zmienić okna, by zobaczyć świat w zupełnie nowym świetle. I pamiętajcie, jeżeli kiedykolwiek usłyszycie poranne koncerty kogutów, być może to właśnie próba do kolejnej koguciej symfonii. <laughs> Do usłyszenia.
Niniejszy materiał został opublikowany dzięki dofinansowaniu Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Za jego treść odpowiada wyłącznie Fundacja Polska Ziemia.